Hej, słuchajcie, z tej strony Marzena, zapraszam Was na przyspieszony unboxing. Będę mówić normalnie, ale unboxing sam będzie troszeczkę przyspieszony, bo już chyba setny raz to nagrywam. <laughs> Mam nadzieję, że mi się teraz uda. Słuchajcie, przyszła do mnie duża paczka, w paczce której wszystko jest związane z Happy Plannerem. Na początku, jak widzicie, mamy do mini planera etui. Etui w kolorze złotym, słuchajcie, zaraz tu szybko otworzę. I teraz tak, kolor sam w sobie no nie za bardzo mi się podobał, ale była na niego promocja, więc mówię, postanowiłam go po prostu, słuchajcie, zakupić, bo będzie ładnie się prezentował też na moim biureczku. I teraz tak, sam jest chrop-, sama tekstura tego etui jest, słuchajcie, chropowata dosyć. Kolor jest, no, powiedzmy, że ok. W środku turkus, mój ulubiony. Słuchajcie, no jak wygląd takiego etui? No, jest dosyć mocno wykonany, miejsce na długopis, różne zakładki, słuchajcie, tak jak w innych etui, w innych planerach, więc tu no za bardzo jakby nie ma szału, nie mam co Wam pokazywać, no bo sam kolor chyba bardziej byście chcieli zobaczyć, tak? Więc jak mówię, no to jest kolor złoty. Nie każdy to lubi, ja toleruję go. I teraz słuchajcie, włożę do planer swój własny, ten mini planer, który prowadzę do nagrywania tylko wyłącznie, bo mój osobisty mini planer całkowicie inaczej, słuchajcie, wygląda. Może kiedyś Wam pokażę, jak będziecie chcieli. Jeżeli coś, to dajcie znać w komentarzach, jakbyście chcieli zobaczyć taki mój, mój prywatny planer. No i słuchajcie, zobaczymy, czy wszystko działa w planie, czy działa <laughs> mini planer do etui mojego. No i chyba się wydaje, słuchajcie, ok. No i na szafeczkę, słuchajcie, wędruje kolejny zestaw z tej kolekcji. Zawsze chciałam mieć, słuchajcie, taki, bo jakoś podoba mi się takie małe rzeczy akurat, a cieszą, słuchajcie. Ok, odkładamy. I teraz coś do Classic Plannera. Classic Plan jest to czterdzieści kartek w kolorze takim hmm, białym, zielonym e, i troszeczkę jakby od pomarańczu, ale takiego delikatnego. E, są to mm, kartki do notesu, bo ja też prowadzę Classic Planner taki własny do nagrywania, który również może mieliście sposobność widzieć, ale również notes posiadam, który Wam później pokażę. Słuchajcie, pokażę Wam, jak wyglądają kartki. Wiem, że troszeczkę mi przekłamuje, znaczy może tak, prześwietlony może jest troszeczkę widok tych kartek, ale wybaczcie, po prostu nie wiedziałam, że tak się aż kurczę nagrało.
Poprawię się następnym razem. I teraz tak, same kartki mają takie konsystencje, jakby miały plamy na, na kartkach, wiesz, no wiecie, myślałam na początku, że to jest jakieś wyblakłe, ale nie, tak po prostu na wszystkich kartkach jest, więc może takie po prostu, wiecie, tak mają wyglądać te kartki. Ok, tu kolejny kolor, no dosyć intensywniejszy i każdy ma inną y, teksturę. Jest kropki, kratka, y, paski są i gładki również są. Są cztery y, rodzaje. czterdzieści sztuk, słuchajcie, kartek to jest dosyć dużo. Ja w tym swoim planerze, takim notesie mam też i inne, więc powiem Wam, bardzo mi się podoba tekstura tych kartek, bo są grube, fajne, nie prześwitują mazaki, ani nic. To, to naprawdę jest duży plus. No i teraz, o właśnie, słuchajcie, bo zapomniałam, na ostatniej kartce totalnie, słuchajcie, jak to wygląda. To tak jakby przez całą tą jakiś jakby coś było wylane. Nie wiem, czy to po prostu jest w druku jakiś błąd. No, trochę mnie to zezłościło, no ale słuchajcie, no, no nic, no z promocji, może po prostu, wiecie, jakiś był akurat uszczerbek na tym, no ale nieważne. Słuchajcie, i tak to wykorzystam. Więc żeby od razu już wykorzystać, to to włożę po prostu do swojego planera. Już Wam, do notesu, przepraszam, już Wam pokazuję. To jest taki mój brudnopis, notes, jak widzicie, wszystko już inne tam w środku też trzymam. Różne karteczki wielkościowe, naklejki, te sprawy, więc słuchajcie, włożę od razu, żeby nigdzie mi się te kartki nie zawieruszyły już. Ja oczywiście Was zapraszam do subskrypcji, komentowania i łapek w górę, jeżeli chcecie na bieżąco być z moimi filmami, które udostępniam dwa razy w tygodniu z planowania mini, classic, no i czasem też trzeci film powstaje, na przykład jak ten unboxing taki. I oczywiście, jeżeli byście chcieli zobaczyć całą kolekcję mojego z Happy Plannera, to dajcie znać również w komentarzu. Słuchajcie, następny zestaw mega mi się spodobał. Turkus, taki mega duży e, do planera Big. E, nie miałam nic z serii Big, słuchajcie, mm, ale postanowiłam mm, to zmienić, ponieważ w Big Plannerze teraz też prowadzę swój notes, który mam takie troszeczkę do nauki swoich rzeczy do pracy i powiem Wam szczerze, że zaczęła mi się ten format podobać. Ogólnie wykonanie tego, jakby to nazwać, grubszych, jak to nazwać, nie wiem, obudowy, tak? Bardzo mi się podoba. Do tego Big Plannera kupiłam, słuchajcie, kartki, takie notesowe, tak? Są w dwóch kolorach, też czterdzieści sztuk jest, jest taki bez, bez kratek, bez kropek, po prostu jest normalnie, jak i również są, z tego co pamiętam, paski.
Tak, z tego co pamiętam, tak. To jest takie, słuchajcie, jakby chmurki. No, coś od niebieskiego. Znowu jakieś tam plamy się pojawiły. Do góry są tylko mm, też kawałki mm, gdzieś białych listek. Nie wiem, czy to widzicie. Mam nadzieję, że tak. I kolejne to jest różowe, słuchajcie. Bardzo ładne też, taki delikatny, też takie jakby, wiecie, plamy jakby na tym były, ale taki jest druk, słuchajcie. To, to w żaden sposób mi to teraz tu nie przeszkadza. Jest również taka tęcza i one są w mm, kropki. I oraz y, będzie również y, w paski, linie, Boże, paski, linie, przepraszam. Też coś tam podobne jest z liśćmi. I od razu oczywiście moje nowe, nowa, nie wiem, obudowa do Big Plannera, którą przed chwilą widzieliście, turkusowa, przeznaczę ją do mm, właśnie do, do swojego notesu. O, to będzie taki mój Big Notes. I oczywiście, słuchajcie, yy, wybaczcie mi, ale będę się tu po prostu męczyć z tymi <laughs> z tymi kółeczkami. Po prostu tak jest to mocne, no ale mam nadzieję, że jakoś mi, słuchajcie, to mm, wyjdzie, że się nie będziecie śmiać ze mnie, ale po prostu ciężko mi się je montuje czasem. Wzięłam kółka, słuchajcie, o najniż-, najmniejszej średnicy, no bo nie mam zamiaru z tego notesu robić jakiegoś, wiecie, tam grubszego, tylko takie po prostu, żeby też ładnie wyglądał tak na moim biurku. Już kończymy, już prawie do końca. Uda się. No i czyli tak, turkusowa jest obudowa, czarne kółka, no i notes jest w środku, słuchajcie, kolorowy. Mega mi się po prostu podoba ten kolor. Jest naprawdę taki intensywny. W ogóle lubię turkus gdzieś ostatnio, słuchajcie. I sobie kolejną kolekcję wezmę na moje biurko, położę. A wy dajcie znać w komentarzach, jakie macie, z jakich korzystacie planerów, czy mini, czy classic na co dzień, czy big. Ok, słuchajcie, już jest zestaw gotowy, czyli taki mój notes big. I dobra. I teraz kolejna rzecz. Duża, duża, duża rzecz. <laughs> Jest to big, a do zestawu Big Planner. Jest to etui.
Kolorze oczywiście turkusowym, słuchajcie. Jest to ogromne, jest naprawdę to duże. Z tego co wiem, wymiary pamiętam chyba około nawet trzydziestu centymetrów jest jeden bok, ale jak mówię Wam, e, przepraszam, jak mówiłam Wam, chciałabym mieć zestaw wszystkich tych obudów, czyli mam zestaw mini, classic, big etui w różnych kolorach oraz e, mam te mm, mocne obudowy, tak? Więc również Wam może też zestaw kiedyś pokażę. No i słuchajcie, środek, o i właśnie miałam Wam powiedzieć, yy, pudełko okazało się troszeczkę uszkodzone i gdzieś tam do góry mm, jest mały uszczerbek, ale zapomnijmy o tym. Słuchajcie, otworzyłam ten planer, ten etui i zakochałam się w tych kropkach. Po prostu y, tak fajnie ten kolor kontrastuje z tym turkusem, słuchajcie, y, z tymi białymi kropkami, że no sztos po prostu totalny. Bardzo mi się to podoba. No i słuchajcie, to jest mój akurat osobisty, jak mówiłam Wam, do nauki w chwili obecnej, bo wracam do pracy po dłuższej przerwie, no i muszę trochę się dokształcić w mojej firmie i słuchajcie, akurat postanowiłam, żeby wykorzystać mój Big Planner, więc w będę trzymać go, te moje notatki w tym etui. No i akurat mi się fajnie złożyło, ponieważ mój planer Big też również jest w kropki. <laughs> Akurat zbieżność, słuchajcie. No i tak wygląda, słuchajcie, mój, jakby to mój notatnik, moje miejsce do y, nauki. Więc to wszystko. Ja dziękuję i zapraszam Was na kolejne moje filmy. Do zobaczenia.